Witaj. Już dosyć dawno temu obiecałem odcinek o naszym stworzeniu, o tym, jak przebiegało naprawdę. Obiecałem również wyjaśnić, kogo uważam za naszego okupanta. Na początku tego odcinka chciałbym ostrzec, że możesz znaleźć odpowiedzi, ale niekoniecznie muszą ci się spodobać. Odpowiemy sobie na kilka pytań, które są podobno bez odpowiedzi. Większość religii powtarza to jak mantrę, a ludzie wierzą w ich kłamstwa bez zastanowienia. Jest też część ludzi, która usiłuje znaleźć odpowiedzi, bo czuje, że coś jest nie tak, ale nie wiedzą, gdzie szukać i to właśnie do nich kieruję ten film. Postaram się wyjaśnić wam najprostszym językiem, jakim potrafię, ale co najważniejsze, wskazać, gdzie warto szukać informacji, a najlepiej u źródła, czyli u pierwszej cywilizacji. Zapraszam na film. Niecałe 500 lat temu kilku papieży praktycznie przez większość XVI wieku próbowało zreformować Kościół. Wtedy odbyły się słynne sobory trydenckie. Co ciekawe, już Klemens VII podjął pierwszą próbę w 524 roku po Chrystusie, aby powołać sobór w Trydencie. Próbę podejmowało łącznie 6 papieży, ale wciąż przeszkadzały im konflikty zbrojne z wojskami Tartarii, opisywanymi jako Francja wspierana przez Turków. Dopiero po 20 latach udało się to Pawłowi III oraz jego kilku następcom, którzy przez ponad kolejnych 20 lat opracowywali twór zwany Kościołem. Oficjalnie mówi się o reformach, ale za nimi kryło się budowanie od podstaw religii, które znamy obecnie. To nie tylko wtedy opublikowano Biblię zwaną Wulgatą, ale to wtedy określono praktycznie wszystkie dogmaty oraz sposób funkcjonowania państwa kościelnego. Jeśli chodzi o Biblię, musisz zdać sobie sprawę, że diabeł tkwi w szczegółach. Już wyjaśniam, co mam na myśli. Jeśli sprawdzisz, kto i kiedy napisał Wulgatę, dowiesz się, że napisał ją Hieronim kilkadziesiąt lat wcześniej. Co prawda podany jest rok około 380 do 400 naszej ery, ale dopiero od soboru, który odbył się kilkadziesiąt lat później, zapisywano daty z literą J, która oznaczała rok po Chrystusie. Taki zabieg pozwolił postarzyć Biblię o 1000 lat w naszych oczach. To samo dotyczy innych wydarzeń, które miały miejsce przed soborem. Zrobiono z nich zamierzchłe czasy. To po soborze nakaz dopisywania litery J do dat stał się powszechny. Nikt nie zastanawiał się, po co tak się dzieje. Ale oni już wtedy zaczynali fałszować historię, mając kilkusetletni plan, za którym ciężko uwierzyć, że mogą stać zwyczajni ludzie. Pomyśl przez moment, rodziny, które większość uważa za decyzyjne, jak Rothschildowie, Rockefellerowie, Windsorowie i tak dalej. Wszyscy działają wspólnie, bez szemrania, wykonują plan przez kolejne pokolenia. Nikt nie wychodzi przed szereg, coś, co wydawałoby się niemożliwe. Aby tak wpływowi ludzie nie próbowali przejąć władzy. Najzwyczajniej znali swoje miejsce w szeregu, a dokładniej w piramidzie, której przyjrzymy się bliżej w tej serii. Poznasz schemat wydarzeń, Uznałem, że nie będzie chronologiczny. Dlaczego? Dowiesz się później. Towarzystwo Jezusowe to teoretycznie pozostająca w cieniu instytucja, której założycielem był teoretycznie Ignacy Loyola. Oczywiście lata założenia tego stowarzyszenia pokrywają się z czasem soborów omawianych dzisiaj. Towarzystwo założono w 540 roku po Chrystusie, a Ignacy był tylko tak zwanym słupem. Za tym zakonem stała rodzina Borgia, a dokładniej Francis Borgia, który był prawnukiem papieża Aleksandra VI, który był dokładnym powodem założenia tego zakonu. Problemem były nie tylko jego kazirodcze orgie, ale rządy Aleksandra zdyskredytowały autorytet papiestwa. Były nieszczęściem dla Kościoła. Głównym celem jego panowania było obsadzenie swoimi dziećmi jak największej ilości stanowisk na świecie, co w zasadzie udało mu się doskonale. Rzymianie byli tak mocno zniesmaczeni osobą Aleksandra, że poprzysięgli nigdy więcej nie dopuścić do tego, aby hiszpański papież zasiadał na tronie. Dlatego hiszpańska rodzina, aby ukryć swoje wpływy, powołała zakon jezuitów i czarnego papieża. Czarny papież jest tak nazywany podobno dlatego, ponieważ zawsze chodzi w czarnych szatach. Tytułowany jest generałem, oddają mu cześć papież oraz możni tego świata, rodziny królewskie. Funkcja ta pełniona jest dożywotnio, a nominację nadaje, przynajmniej oficjalnie, Kongregacja Generalna Towarzystwa Jezusowego. Obecnie czarny papież to Artur Sosa. To on kontroluje Watykan i zwykłego papieża, iluminatów, masonów, grupy Bilderbergów i całą resztę machiny. Ale jeszcze wrócimy do tego trochę później. Aby lepiej zobrazować wam, czym dokładnie jest Towarzystwo Jezusowe, przeczytam ich przysięgę, którą jezuita musiał podpisać krwią z naciętej żyły nad sercem. Zresztą sam posłuchaj. Przyrzekam i oświadczam, że gdy pojawi się sposobność, będę prowadził bezlitosną wojnę, sekretnie lub jawnie, przeciwko wszystkim heretykom, protestantom i masonom, tak jak mnie ukierunkowano, by wytępić ich z powierzchni ziemi. Bez oglądania się na wiek, płeć czy stan, i że będę wieszać, palić, gotować, obdzierać ze skóry, dusić i grzebać żywcem tych ohydnych heretyków, rozpruwać brzuchy i łona ich kobiet, roztrzaskiwać głowy ich dzieci o ściany, by unicestwić ich obrzydliwą rasę. Że gdy się nie da tego zrobić jawnie, w tajemnicy użyję trucizny, liny do duszenia, stali sztyletu lub ołowianej kuli, bez względu na rangę, godność lub autorytet tych osób, jakikolwiek by nie był ich stan publiczny lub prawny, jako że w każdej chwili mogę dostać polecenie, by tak postąpić od agentów papieża lub przełożonego Towarzystwa Jezusowego. Na potwierdzenie czego niniejszym poświęcam swoje życie, duszę i wszystkie cielesne władze, A za pomocą sztyletu, który teraz otrzymuję, własną krwią się podpiszę, by to poświadczyć. Ignacy, którego uznaje się za założyciela towarzystwa, pochodził z bogatego rodu. Prowadził hulaszczą młodość, był hazardzistą i awanturnikiem, który nagle po przeczytaniu jednej książki stał się żarliwym wiernym, który nawracał pogan, oczywiście mieczem. Bardzo szybko udało mu się namówić papieża do akceptacji towarzystwa, które było bardziej armią uderzeniową w heretyków, dlatego czarnego papieża nazywano generałem. Jak zresztą słyszałeś przed chwilą, ta instytucja działa bez względu na środki prowadzące do celu. Wystarczyło im tylko około 200 lat, aby zostać wydalonym z prawie wszystkich krajów na świecie. Na przykład z Francji zostali wyrzuceni w 764 roku po Chrystusie, z Hiszpanii 2 lata później. Po tym jak wywołali bunt, rok później wylecieli z Włoch, a następnie 2 lata później z Portugalii. Oczywiście musieli opuścić również ich kolonie rozsiane po całym świecie. W międzyczasie zostali wyrzuceni z Malty oraz reszty krajów papieskich. Nastroje były tak mocno napięte, że papież Klemens XIV został zmuszony do ogłoszenia berwy papieskiej znoszącej zakon jezuitów w 773 roku po Chrystusie, podając za powód, że ich działalność spowodowała w licznych miejscach bunty, rozruchy, waśnie i zgorszenie. Z Polski wylecieli jakiś miesiąc po berwie papieskiej. Po 230 latach swojej działalności zrzeszali ponad 20 tysięcy członków, rządząc 50 prowincjami, posiadając 1500 posiadłości z kolegiami, nowicjatami, seminariami, rezydencjami itd. Mimo że zostali przyłapani na gorącym uczynku w oficjalnie brutalnych czasach, zauważ, jaka spotkała ich kara. Nie była to śmierć, tylko wygnanie, gdzie dokładnie nikt tego nie podaje, ale kara była łagodna w stosunku do przewinień. Zazwyczaj za zdradę stanu jest śmierć, bo wypędzenie wroga może go osłabić na jakiś czas i spowodować, że musi zejść do podziemi i działać z ukrycia. Bo wyobraź sobie, dziwnym przypadkiem, niedługo później po zdelegalizowaniu zakonu jezuitów założony zostaje zakon iluminatów, bo pod taką nazwą znany jest zakon iluminaci bawarscy. To oni tworzą otoczkę mistycyzmu, wykorzystują symbole, aby tłumy w razie niepowodzenia mogły przekierować swój gniew na, mogłoby się wydawać, winnych całego zamieszania. Iluminaci i inne loże masońskie, różne stowarzyszenia, grupy szeroko znane w mediach są tylko dolną częścią piramidy, taką zasłoną dla zakonu jezuitów, który jest jej następnym poziomem. Są armią od brudnej roboty, z pozostającym w cieniu czarnym papieżem, który posiada ogromną władzę. Nie cofną się przed niczym, aby osiągnąć cel. Działają kilkaset lat dzięki przyzwoleniu następnego piętra piramidy, którym zajmiemy się w następnym odcinku tej serii. Prawie jednomyślnie zagłosowaliście na Instagramie, aby podzielić tą serię na krótsze odcinki.
Co uważam za bardzo dobry pomysł, ponieważ ten temat jest naprawdę skomplikowany i złożony. Musicie również wybaczyć mi tempo, ale content tworzę sam i dopiero uczę się montażu. Również proza życia codziennego nie zawsze pozwala mi tworzyć, często pochłaniają mnie poszukiwania nowych puzli. Chciałbym zaznaczyć, że jestem tylko człowiekiem, który czasami może i błądzi, ale nie boi się szukać. Dlatego zapraszam wszystkich do dyskusji. Będzie mi niezmiernie miło, jak pozostawisz po sobie jakiś ślad, swoje przemyślenia. Do usłyszenia w następnym odcinku.